My nigdy się nie odnosimy do tego, do sztuki, po prostu robimy to, na co mamy ochotę. I nie patrzymy na trendy, czy na jakieś tam to, co się dzieje w sztuce. Obserwujemy ją na pewno, ale to jest dla nas bez znaczenia większego. Po prostu sami dla siebie jesteśmy drogowskazem takim. I zresztą zawsze tak byliśmy. Sami prowokowaliśmy, sami. A kultura zrzuty powstała później. I Łódź Kaliska najpierw powstała, bawiem. Kilka lat później powstała kultura zrzuty. I nigdy się nie utożsamiamy z kulturą zrzuty obecnie. Bo to jak gdyby jest czas przeszły i to, co robimy, nie ma nic wspólnego już teraz z kulturą zrzuty. To, że jest nas kilku w Łodzi Kaliskiej, to nie traktujemy to jako kulturę zrzuty. Chcieliśmy być krytyczni do świata, byliśmy obserwatorami, więc próbowaliśmy się utożsamić w tym, co robimy. Tak jak Stefan i Majonez, gdzie to był parada wieszczów wymyślona. I dlatego tutaj chcieliśmy trochę ten romantyzm śmieszyć. Nie wiem, czy nam się udało. Myślę, że tak, że trochę Stefan i Majonez też jest takim właśnie smaczkiem co do romantyzmu. My albo wyśmiewamy pewne rzeczy, bo taka była zawsze Łódź Kaliska, że wiele rzeczy wyśmiewała, począwszy od Monalizy do wolności, wolność wiodąca lud na barykady. I to samo, tylko romantyzm to dlatego uważam, że dosyć pokazywania tego romantyzmu młodzieży, bo niczego nie wnosi. Ta młodzież ten romantyzm ma swój, trochę niewymyślony przez tych naszych tutaj wspaniałych tutaj poetów czy tam pisarzy.
O kobietach. Manifestujemy uwielbienie dla kobiet, dla ich matczynej mądrości, suczej przedsiębiorczości, naturalnej delikatności, matczynej desperacji, waginalnej wrażliwości przyzwalającej sile trwania, boskości bycia kobietą. Piszemy o mężczyznach. Stwierdzamy, mężczyźni są gatunkiem gorszym w swej słabości fizycznej, pierdołowatości decyzyjnej, bojaźni przed jutrem, małostkowej aneksyjności, egoistycznej społeczności, ksenofobicznej nietolerancji, subiektywnej konsekwencji, ekspansywnej zaborczości oraz powszechnej brzydocie. Mężczyźni to pomyłka natury i tragedia społeczeństwa. I to jest prawda, my naprawdę tak uważamy, <laughs> mimo że sami jesteśmy facetami, to rzeczywiście kobiety są lepszą częścią ludzkości, czy też człowieczeństwa, bezdyskusyjnie. I ta wystawa pokazuje świat idealny, czyli świat, gdzie nie ma mężczyzn, tylko są same kobiety. Trochę jak na filmie Seksmisja. Ale nie jest to złośliwe jak film Seksmisja, tylko jest właśnie pełne pochwały. A ponieważ kobiety same są na świecie, to nie muszą się okrywać, bo nie mają się przed kim wstydzić i stąd ta nagość. To, co może być tutaj poczytywane czy odczytywane jako lekka, dowcipna złośliwość, ale lekka zaznaczam, że te kobiety wykonują zawody ciężkie, zazwyczaj przewidziane dla mężczyzn, takie jak asfalciarz, odlewnik, drwal, rybak. Powszechnie uważamy, że mogą kobiety wszędzie zastąpić mężczyzn. To oczywiście jest możliwe, głównie dzięki narzędziom, przyrządom i energii z zewnątrz pozyskiwanej, ale jednak trochę jest zderzone z tą taką naturalną oczywiście i przepiękną delikatnością kobiecą absurdalne, no żeby kobieta była asfalciarzem. A jednak, jeżeli by zostały tylko same, musiałyby robić tą część roboty też. Czy w kamieniołomach na przykład. Albo kominiarz. Czy ktoś widział kobietę kominiarkę? No właśnie, bo też nie chodzimy po dachach z drugiej strony, może można by spotkać. No ale można sobie wyobrazić, jak to by było.
Czas burzy i naporu już za nami. To w końcu grupa Łódź Kaliska istnieje 41 lat i te pierwsze chwile, pierwsze lata to było właśnie takie być może właśnie futurystyczne oczyszczanie przedpola, czyli wskazywanie na to, co nam się nie podoba, którzy artyści na przykład są nieuczciwi, co chcielibyśmy zmienić. Ten czas burzy i naporu jakby jest za nami. Myślę, że najważniejsze dla mnie po pierwsze jest to, że istniejemy 41 lat. Niejedno małżeństwo się w Łodzi Kaliskiej rozleciało, a my jesteśmy dalej i właściwie jesteśmy grupą przyjaciół dalej. To jest pierwsze. Drugie, ciągle pracujemy, aktywnie pracujemy nad następnymi wystawami. A najważniejsze jest to, że właśnie mogę mówić o sobie, ale też o innych, że właściwie Łódź Kaliska nauczyła, znaczy dzięki Łodzi Kaliskiej wiem, co to jest uczciwość w sztuce i tak naprawdę i w działaniu grupowym, i indywidualnym jestem dumny z tego, że przez te lata aktywności artystycznej byliśmy uczciwi w stosunku do sztuki. No, to znaczy, jeżeli się jest uczciwym, to ja kiedyś napisałem takie zdanie, że za wszystko uczynione sztuce ponosisz odpowiedzialność. Za uczciwość ponosi się właśnie konsekwencje, zarówno spotyka się i dobro, i zło.
Po tych 40 latach ich działalności zdecydowanie można powiedzieć, kiedy oni już trafili do podręczników historii sztuki, że najważniejsze rzeczy zrobili wtedy właśnie na początku lat 80., bo to było jakby wysadzenie w powietrze tych skostniałych teorii sztuki konceptualnej, która wtedy no, dominowała, prawda? Taka sztuka intelektualna. Janiak na przykład zrobił taką pracę, którą pokazywał premierowo później w galerii mojej u Zofii w 1987 roku pod tytułem Sztuce racjonalnej poświęcam.
Gdzie on w takim bardzo dobrym tekście, który się pojawił też w Tangu, przyrównuje tego typu działania do wrażliwości stolarza, gdzie już naprawdę ci ludzie nie mieli nic do powiedzenia, tylko liczyły się pomysły typu gdzie co, jak wygiąć, jak pokazać. Zrobił całą serię tego typu prac i zajęło mu to może 2 wieczory, prawda? I było to pokazanie, jak to jest wszystko proste i łatwe, że ten akt takiej twórczej, jakiejś takiej angażowania serca, umysłu gdzieś uleciał, zaczęło wkraczać cwaniactwo, jak zresztą w każdej dziedzinie sztuki. Jak najpierw wpada się na jakiś pomysł, to i przyświeca temu najczęściej jakaś idea. Natomiast jak to się sprawdza, a jeszcze jak można na tym zarabiać później pieniądze i do ludzi to dociera, no to już później jest to powielane, kopiowane na miliony sposobów i zaczyna zjadać własny ogon. I potrzebny jest ktoś, kto to wysadzi w powietrze i pokaże coś nowego. No i taką moim zdaniem funkcję spełniła Łódź Kaliska w pewnym momencie. Oraz wielu innych artystów, którzy o sobie nie wiedzieli nawzajem. To jak skończył się stan wojenny i poluzowane zostały te wszystkie obostrzenia i powstały takie imprezy jak Lochy Manhattanu w Łodzi, jak Biennale Sztuki Nowej w Zielonej Górze, gdzie organizatorzy zapraszali te wszystkie podmioty, to dopiero jakby można było się tam odliczyć i zobaczyć, czym kto się zajmuje i jakie to są w sumie podobne do siebie rzeczy. Ale jeżeli zaczęli kuratorzy chronologię robić tych zdarzeń, to zawsze ta Łódź Kaliska jest na początku, bo oni zaczęli już właśnie 79 rok, to jest ich pierwszy performance ten w Darłowie, gdzie nakryli właśnie gromadę przechodniów szmatą w celu walenia ich po dupach. I takie są tytuły tych prac. No wcześniej to w ogóle nie miało miejsca. Bo nawet jak robił warsztat formy filmowej, takie różne tego typu działania z takim Antoniakiem, Wacławem, mieli taką postać i to były świetne rzeczy, to jednak oni wtedy zajmowali się sztuką poważną, a tamte rzeczy były jakby na marginesie. Dopiero po latach ja zobaczyłam na jakiejś wystawie w Atlasie Sztuki, że te rzeczy rozrywkowe z lat 60., 70., które robił warsztat formy filmowej, są wieszane obok tych bardzo mądrych, intelektualnych rzeczy jako równoległe działanie. Niemniej jednak wtedy one tak nie były traktowane, przynajmniej tak mi się wydaje. No może mnie tutaj jakiś historyk sztuki poprawi, ale moim zdaniem tak nie było.